Jesteśmy dzisiaj przed ostatnim spotkaniem z tego całego cyklu, w ramach którego odwiedziliśmy wszystkie ZIT-y i porozumienia w całym województwie. Czasami się mówi, że ostatni będą pierwszymi. Trochę tutaj wyszło tak, że pierwsi są ostatnimi, bo rzeczywiście Gorzów jako pierwszy złożył tę strategię. Wiedzieliśmy więc, że no, powinni być dobrze przygotowani, nie potrzebują jakiegoś silnego wsparcia, dlatego postanowiliśmy to spotkanie zrobić na końcu. To duża sprawność taka instytucjonalna w Gorzowie, duże doświadczenie z tej poprzedniej perspektywy, więc jesteśmy przekonani, że dostaniemy za chwilę informację o dobrym przygotowaniu i że będzie można szybko te projekty rozpocząć, bo tak naprawdę do tego głównie namawialiśmy w całym województwie, żeby przystąpić już do pracy, bo mamy duże spóźnienie. Polska spowodowała różnego rodzaju komplikacje, jeśli chodzi o możliwość korzystania ze środków unijnych. Teraz to się zmieniło po ostatnich wyborach i chcemy ten czas nadrobić, dlatego jeździmy po całym regionie, żeby powiedzieć, że możemy wszystkim udzielić wsparcia. Jesteśmy otwarci, życzliwi i elastyczni. No właśnie po to, żeby jak najprędzej mogło dojść do realizacji projektu. Wierzę, że w Gorzowie dzisiaj ustalimy ostateczne terminy zamykające całą tę procedurę przygotowawczą i będzie można po prostu ogłaszać już przetargi postępowania, ruszać z pracą. My te pieniądze mamy, jesteśmy gotowi je w każdej chwili Gorzowowi i podobnie jak pozostałym porozumieniom przekazać.
Jako ZIT Gorzowa złożyliśmy ponad 60 projektów, więc jest co sprawdzać, jest sporo pracy, żeby to wszystko teraz dopracować. Dzisiejsze spotkanie z samorządami, z przedstawicielami Urzędu Marszałkowskiego pokazuje, że jesteśmy już na finiszu prac. Pan marszałek przekazał też bardzo dobrą wiadomość dla samorządów dotyczącą możliwości zaliczkowania. To jest bardzo istotne, ponieważ u progu rozpoczynającej się perspektywy finansowej ta płynność finansowa w samorządach jest bardzo istotna, więc na samym początku gminy będą mogły skorzystać z zaliczki 90% na realizację projektów. Także w większości już nasze zgłoszone projekty są przygotowane dokumentacyjnie. Miasto Gorzów aktualizuje dokumentację, w większości nawet już projektów te dokumentacje są gotowe. Możemy rozpoczynać procedury przetargowe, tak jak zachęcał pan marszałek, tak żeby móc jak najszybciej sięgnąć po środki unijne.
Oczekujemy na te pieniążki. To partnerstwo pozwala nam na pewniejsze kwoty, które pozwolą nam realizować inwestycje dla naszych mieszkańców. Inwestycje bardzo ważne, bo w poprzedniej perspektywie w ramach Tego naszego miejskiego obszaru funkcjonalnego gmina Kłodawa wybudowała 11 kilometrów ścieżek rowerowych. Wykonywaliśmy remonty naszych obiektów. W związku z tym i teraz przygotowujemy już projekty, strategię, dokumentację. Oczekujemy. Oczywiście każdą złotówkę wykorzystamy.
Od wielu lat Gorzów oddziaływuje na Strzelce Krajeńskie z racji drogi krajowej nr 22 i my to widzimy, że jakby ta możliwość rozwoju naszego miasta ciąży w kierunku miasta wojewódzkiego. Dlatego kiedy zobaczyliśmy, że w diagnozie Urzędu Marszałkowskiego jeszcze sprzed utworzenia tego ważnego dokumentu, jakim jest strategia województwa lubuskiego, zafunkcjonowały Strzelce jako jeden z elementów właśnie MOF-u, poprosiliśmy prezydenta i wszystkich urzędników gorzowskich o to, aby nam pomóc w tym przyłączeniu się do Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego. I od nas się wszystko zaczęło. Później przyszła Skwierzyna, Witnica, Kostrzyn, a więc można powiedzieć, że zapoczątkowaliśmy rozbudowę tego dużego ośrodka, jakim jest dzisiaj Miejski Obszar Funkcjonalny. Wiążemy z tym ogromne nadzieje. Gorzów wiadomo, że jest prężnie dynamicznie rozwijającym się miastem, którego siła będzie też pewnie emanować na gminy okoliczne. Wierzymy bardzo, że szczególnie w tej sferze gospodarczej wykorzystamy ten potencjał Gorzowa i w jakiś sposób zaczniemy również przyspieszać rozwój naszego miasta. Remontowana droga krajowa nr 22, północna obwodnica Gorzowa, obwodnica Strzelec Krajeńskich. Wszystko wskazuje na to, że będziemy naprawdę dużo lepiej skomunikowani w ciągu najbliższych lat. Myślimy już o kolei aglomeracyjnej, w związku z tym wszystko idzie w tym kierunku, aby ta nasza spójność z Gorzowem była jeszcze większa, a dzięki temu myślę, że Strzelce na pewno przyspieszą w rozwoju.